Jesteśmy na terenie prawie już ukończonego obiektu pod tytułem Węzeł utylizacji osadów pościekowych. Węzeł utylizacji osadów pościekowych będzie służył do unicestwienia produkowanych przez koszalińską oczyszczalnię ścieków około 18 tysięcy ton. Jest inwestycją niezbędną, jest wybitnie proekologiczną i mającą zdecydowany wpływ na nasze środowisko. Inwestycja ta spowoduje, że dotychczas cuchnące ścieki, gdzie odór roznosił się po całym mieście, nastąpi całkowite ich wyciszenie, można powiedzieć. Kosztowała ta inwestycja nas brutto 36 milionów.
Proces suszenia. Do suszarni jest nawiewane od góry powietrze na osad, który jest rozłożony na taśmie. Powietrze to pochodzi z palnika gazowego, następnie osusza podczas przechodzenia przez cały tok suszarni. Z tamtej strony mamy moduł wlotowy, z tej mamy moduł wylotowy, tak, osusza nam powietrze, osad jest później schładzany i trafia na zewnątrz, natomiast powietrze jest recyrkulowane z powrotem do palnika gazowego, żeby był odzysk energii. Tylko 10%, około 10% powietrza trafia na zewnątrz do dezodoryzacji, a osad przesuszony, część osadu przesuszonego jest recyrkulowana, zawracana z powrotem, żeby osad, który idzie wilgotny, mógł oblepić ten nasz wysuszony osad, żeby osad szybciej się suszył. Tak on będzie miał większą powierzchnię automatycznie suszenia i on szybciej się będzie suszył.